Ślimaki nieboraki. Ślimaki nieboraki. Każdy ślimak dobrze wie, ten kto ba- kabaczek zje. Potem to powtarza bez żadnego
Komentarza! A ten drugi ślimak powtarza.
Nie mów mi żadnego komentarza.
Tyle, ile w głowie jest marzeń.
Tyle na mych skorupach jest marzeń, marzeń, marzeń.
Bo to ślimaka jest czas. To jego piosenka i dyskoteka, bo to jego jest czas. Ta da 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 da. Te skorupy, te śliskie, małe czułki.
Są mięciutkie jak z Lidla świeżutkie bułki. Kupsko zrobię i nie posprzątam.
Na środku ołtarza.
Właśnie.
Każdy ślimak powie bez żadnego wrednego komentarza. Pum.
Kupę na środku zrobię i nic z tego se nie robię. Mama sobie po mnie sprzątnie. I jedynie to potrafię zesrać się na środku i powiedzieć: matka sprzątnie.
Busa kaka, busa kaka, busa kaka, bum, bum. Busa kaka, busa kaka, busa kaka, bum, bum. Każdy ślimak wie, że jak zesra się, czy mokra, czy sucha, skucha, nie posprząta ani jeden, ani drugi nie posprząta. Jedyne, co potrafi zrobić, to zrobić to do kąta.